Czy Wszechświat naprawdę słyszy Twoje myśli i emocje? A jeśli tak, to czy jesteśmy w stanie świadomie je wykorzystać, aby zmienić nasze życie? Gregg Braden w swojej książce The Divine Matrix, Boska Matryca, twierdzi, że żyjemy w polu energii, który łączy wszystko. To pole reaguje na to, co myślimy i co czujemy, a nauka zaczyna to potwierdzać. Opowiem Ci również, kim jest Gregg Braden, co mówi jego teoria i jak niezwykły eksperyment z fizyki kwantowej pokazuje, że naprawdę jesteśmy ze sobą połączeni w sposób, który kiedyś był niemożliwy. Cześć, tu Magda i witaj na moim kanale Przygody Umysłu. Dzisiaj zagłębiamy się troszkę w naukę. Będziemy mówić, jak nauka łączy się z prawem przyciągania i jak świadomie kreować nasze życie. Przeczytałam niedawno, w sensie niedawno, to już było tak może z ponad pół roku temu, taką super książkę, która kiedyś była na półkach ezoterycznych, gdzieś w rogu księgarni, a teraz jest obowiązkową książką w fizyce kwantowej w, na niektórych uczelniach w Ameryce. Ale co to jest za książka? To jest książka The Divine Matrix, Boska Matryca Gregga Bradena. Gregg Braden to amerykański pisarz, naukowiec i badacz, który łączy naukę z duchowością. Przez wiele lat pracował w przemyśle lotniczym i obronnym. Jednocześnie od lat osiemdziesiątych podróżował po świecie, badając starożytne tradycje duchowe, ich teksty oraz praktyki. Jest znany z tego, że łączy odkrycia fizyki kwantowej, biologii i geologii z tym, co mówili starożytni mistrzowie o naturze rzeczywistości. Jedną z jego najbardziej znanych książek jest, tak jak już mówiłam, Boska Matryca, The Divine Matrix. W tej książce Braden mówi o istnieniu niewidzialnego pola energii, które przenika cały wszechświat. On to właśnie nazywa boską matrycą. Można je sobie wyobrazić jako, jako taki kosmiczny internet, z który, gdzie wszystko jest ze sobą połączone. A my jesteśmy jak takie komputery podłączony, podłączeni do tej sieci, którzy wysyłamy i odbieramy informacje. Według Bradena pole to spełnia trzy funkcje. Po pierwsze jest polem, miejscem, w którym istnieje absolutnie wszystko. Po drugie jest mostem, który łączy nasz wewnętrzny świat myśli i emocji z tym, co dzieje się na zewnątrz. I po trzecie jest zwierciadłem, które odbija dosłownie wszystko, co mamy w środku, co nosimy w środku. Więc jeśli w środku mamy lęk, matryca może dać nam więcej sytuacji lękowych. Jeżeli zaś w środku mamy radość, zobaczymy tej radości więcej na zewnątrz. I to lustro nigdy nie kłamie. No dobra, no ale co to jest to pole tej energii, ta, ta matryca? To nie jest jakiś wymysł. Jest to koncepcja obecna również w fizyce kwantowej. Już Max Planck, który nazywany jest ojcem mechaniki kwantowej, mówił o niewidzialnym polu, z którego wyłania się cała rzeczywistość. Pole to nie reaguje na nasze powierzchowne myśli, i na to, co mówimy, ale reaguje na to, co my tak naprawdę czujemy w środku. I my możemy się świadomie komunikować z tym polem, ale nie językiem mówionym, ale językiem emocji. Myśli tworzą mapę, a emocje są takim paliwem, którą tą mapę uruchamiają. Jednym z eksperymentów, które Braden przytacza, jest, wydaje mi się, że to jest chyba mój ulubiony eksperyment, o którym kiedykolwiek słyszałam, i nazywa się splątanie kwantowe. Co tam się wydarzyło? Naukowcy, naukowcy wzięli jeden pojedynczy atom i podzielili go na dwie części. Dwa identyczne fotony, które powstały z tego samego źródła. Umieszczono je w dwóch różnych miejscach, oddzielonych od siebie kilkanaście mil. Następnie wprowadzono zmianę, swoistą informację w jeden z nich i ku zdumieniu naukowców drugi, który był oddzielony kilkanaście mil, zareagował natychmiast, dokładnie w tym samym czasie, dokładnie tak samo i niezależnie od, od odległości. No i co oni tym udowodnili? To zjawisko pokazało, że połączone ze sobą cząsteczki zachowują więź, której nie ogranicza ani czas, ani przestrzeń. Braden mówi, że dokładnie tak samo działa matryca. Kolejnym badaniem, które przytacza Braden, jest um, badanie, które przeprowadził Instytut um, HeartMath w latach dziewięćdziesiątych. Naukowcy pobrali próbki D N A od ochotników i umieścili je w, osobni, w osobnych pomieszczeniach. Następnie poproszono ochotników, aby wzbudzali w sobie konkretne emocje. Wdzięczność, miłość, ale także frustrację, gniew. Okazało się, że D N A zareagowało na te emocje, zmieniając swój kształt, mimo że znajdowało się daleko od właściciela. Jakby było w stałym kontakcie z jego emocjami. Inne słynne badanie to eksperyment podwójnej szczeliny w fizyce kwantowej. Pokazał on, że cząsteczki subatomowe zachowują się inaczej, jeśli ktoś je obserwuje. Czyli sama świadomość obserwatora wpływa na materię. A w badaniach nad tak zwaną modlitwą wdzięczności okazało się, że pacjenci, nad, nad którymi modlono się z poczuciem, że zdrowie już zostało przywrócone, zdrowieli szybciej jak ci, za których modlono się w formie proszenia o pomoc. Tradycyjne prawo przyciągania mówi o tym, że przyciągasz to, o czym myślisz. Naukowcy idą o krok dalej. Przyciągasz to, co czujesz, jakby już istniało. Dlatego to powtarzanie afirmacji, będę wałkować to codziennie, ale dlatego to powtarzanie afirmacji jestem bogaty, jestem bogaty nie działa, bo w środku czujesz brak, lęk właśnie o te pieniądze. No i ta matryca odbiera właśnie, to pole kwantowe odbiera właśnie ten sygnał.
Twoich emocji. To emocje są kluczem. I emocje są sygnalizatorem dla nas, że jesteśmy od tej matrycy odłączeni. Wszechświat nie rozpoznaje negacji. Gdy myślisz, nie chcę być samotny, ta matryca, to pole, ten wszechświat rejestruje samotność jako taki główny twój temat. Czyli jeżeli na przykład chcesz zdrowia, to poczuj, jak to jest być zdrowym, mimo że jesteś chory. Właśnie to jest cały ten klucz w tym wszystkim. I jest ciężko, nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale badania naukowe pokazują, że jest to możliwe. Że w momencie, jak ty skupisz się na wyzdrowieniu, nie na byciu chorym, ani nie na proszeniu o zdrowie, gdy jesteś chory, to wtedy ludzie zdrowieją. Jeżeli ty się skupisz na tym, że chcesz obfitości, poczuj wdzięczność, tą obfitość, zanim ona przyjdzie, zanim to wydarzenie się zdarzy i zmanifestuje w twoim życiu. Skupiaj się na tym, co chcesz widzieć w swoim życiu, a nie na tym, czego chcesz unikać. Najczęściej popełniane błędy z pracą z matrycą, z wszechświatem, z polem kwantowym, z prawem przyciągania jest to, że my wyrażamy nasze intencje z poczucia braku, bądź prosimy o coś, co gdzieś się może wydarzyć w przyszłości. A to chodzi o to, że ty w czasie teraźniejszym, ja jestem tutaj, to się już w tym momencie wydarzyło. I tak się prosi, to jest właśnie praca z intencją. Tak się kreuje swoją rzeczywistość świadomie. To jest właśnie takie świadome kreowanie. Kolejnym błędem, jaki popełniamy, jest sprzeczność emocji i myśli. My w-, mówimy w głowie, że ja chcę to, ja chcę to, ja chcę partnera, ja chcę związek, ja chcę pieniądze, ja chcę pracę, ja chcę zdrowie. Ale w środku czujemy coś zupełnie przeciwnego. Trzeci błąd to brak konsekwencji. My zmieniamy cele co kilka dni. Dlaczego? Bo nie widzimy zmiany od razu. Albo uważamy, że nam się coś nie należy, albo nam się to nie uda, albo to w ogóle nie ma sensu. Z góry zakładamy, mówiłam ostatnio o tym, że my z góry lubimy sobie założyć, że coś nam się nie uda. Więc my co kilka dni zmieniamy, zmieniamy nasz cel i wysyłamy do tej matrycy sprzeczne, takie chaotyczne informacje. I prawo przyciągania działa zawsze, tak jak Esther Hicks o tym mówiła, że nigdy nie przestaje działać. No ale jak ty w jeden dzień wysyłasz, jed-, masz jeden cel i sobie wiesz, o dzisiaj chcę mieć to, a jutro chcę mieć to, a w trzeci dzień w ogóle już rezygnujesz ze wszystkiego. Dlatego my nie widzimy żadnych zmian w naszym życiu. Dlatego my negujemy tego Pana Boga, ten wszechświat, tą matrycę, ten pole kwantowe. My mówimy, to nie istnieje, bo no nie mam rzeczy w moich rękach, nic się nie dzieje. Gdzie to jest? Gdzie jest? Gdzie są moje intencje? Dlaczego one się nie manifestują? Bo właśnie wysyłamy te sprzeczne informacje. To musi być spójność, umysł, nasze myśli, to co czujemy.
I cierpliwość. Musimy się uczyć tej cierpliwości. Ja często jak właśnie próbowałam, nie że próbowałam, ale często jak pracowałam z intencjami i też się tak, miałam taką frustrację i tak denerwowałam się, że no kurczę, nic się nie zmienia, co ja mam robić. I podczas moich medytacji ja wchodzę w bardzo głębokie stany um, umysłu, bardzo głębokie stany medytacji. Ja dosłownie odbierałam tą informację cierpliwy. Nic więcej nie słyszałam czasami, jak wchodziłam w ten stan, bo tak, no kurczę, no daj mi jakiś znak, tak? Matryco, albo polu, albo ja mówię wszechświat. Wszechświecie, daj mi jakiś znak. Czy to, co robię, to jestem na dobrej drodze w ogóle. Jedyne, co słyszałam, często, gęsto, było bądź cierpliwa. I to wszystko. I jak ja uczyłam się tej cierpliwości, jak ja byłam cierpliwa, to później po prostu działy się takie rzeczy w moim życiu, że nie jestem w stanie opisać tego w ogóle słowami. Braden opisuje taką mega fajną, ciekawą historię w, w tej książce. Uzdrowiciel z Tybetu, który pracował z kobietą chorą na nowotwór, zachowywał się tak, jakby ona już była zdrowa, zdrowa. Zamiast prosić o jej uzdrowienie, on wiedział i zachowywał się, on czuł, ten uzdrowiciel czuł, że ta kobieta jest już zdrowa. Wzbudzał w sobie radość, wdzięczność, nadzieję, spokój, tak jakby to już było faktem. Ta kobieta bardzo szybko poczuła ulgę, a w ciągu kilku tygodni badania pokazały, że jest zdrowa. To pokazuje, że matryca działa na stan dokonany, a nie na prośbę. Dlatego nasze prośby w modlitwach czy intencjach: Panie Boże, ja bardzo Cię proszę, przyślij mi, nie wiem, obfitość, albo przyślij mi pieniądze, albo najlepiej szóstkę w totka, żebyś mi przysłał. Okay, proszę Cię, bo ja nie mam tego i ja się boję, że nie będę miał z czego zapłacić rachunków, więc błagam Cię, na kolanach tutaj klęczę, daj mi to. No i tak jak już wiesz, to nic się nie zmieni, ponieważ Ty klęcząc i prosząc i błagając tego Pana Boga o cokolwiek, no niestety robisz to z poczucia lęku, braku. Ale jak my na przykład powiemy, dziękuję Panie Boże za to, że za ekstra tysiąc złotych, albo dziękuję Panie Boże za uzdrowienie, za to, że jestem zdrowa. Dziękuję Panie Boże za to, że jadę sobie na wycieczkę, za to, że moje dzieci są zdrowe. I wtedy ta matryca reaguje na tą wdzięczność. Wdzięczność to jest stan otrzymywania.
Że zawsze jak dostajesz coś, to jesteś wdzięczny, jesteś radosny. Pomyśl sobie o tym, jak się czujesz, gdy otrzymujesz jakiś prezent. I to taki mega trafiony prezent. Nie mówię o skarpetach na, na Boże Narodzenie. Tylko taki trafiony prezent. Jak się wtedy czujesz? Skaczesz z radości, jesteś wdzięczny, radosny, szczęśliwy. I właśnie na te emocje odpowiada matryca, właśnie pole kwantowe. Czyli jeżeli czegoś chcesz, masz jakąś intencję, to ty musisz wejść w ten stan otrzymywania radości, wdzięczności, zanim to dostaniesz. To jest cały ten klucz, to nie jest magia, to jest właśnie taki klucz, daje ci klucz teraz do szczęśliwego życia w obfitości, w radości, w szczęściu, do szczęśliwego kreowania twojej rzeczywistości. I to jest takie też to świadome komunikowanie się z wszechświatem, właśnie język myśli i emocji. Znasz to uczucie, gdy wszystko naokoło się rozsypuje, a ty czujesz się w potrzasku i nie wiesz, jak ruszyć z miejsca, do którego już nie pasujesz? Mimo że wydaje ci się, że jest to koniec świata, mam dla ciebie dobrą wiadomość. To jest początek zmiany, czegoś lepszego, o czym od dawna pragnąłeś. Stworzyłam wspaniały program właśnie dla ciebie, Powrót do siebie, w którym pomogę ci odnaleźć sens i cel życia. Każdy dzień to konkretne ćwiczenie zakończone taką fajną medytacją i ma to na celu pomóc ci usłyszeć to, co w tobie już jest. Przez kilka dni przejdziesz przez konkretne kroki. Usłyszysz siebie, odkryjesz, czego tak naprawdę pragniesz i zrobisz pierwszy krok z serca. Zagubienie to początek czegoś nowego, mimo że teraz tego nie widzisz. Ale jeśli właśnie czujesz, że jesteś w takim przejściu oraz czujesz, że chcesz iść dalej, tylko tym razem we właściwą stronę, to jesteś w dobrym miejscu. Kliknij poniżej i zacznij dzisiaj. Link znajdziesz w opisie. Dobra, to zrobimy sobie może takie krótkie ćwiczenie, tak żeby zakotwiczyć to, tą wiedzę, to co dzisiaj się dowiedziałeś. Być może jesteś tutaj po raz pierwszy i masz pierwszy raz um, styczność z polem kwantowym, z najnowszymi odkry- odkryciami e, naukowców. Jest to faktem. Czy się ktoś z tym zgadza, czy się ktoś z tym nie zgadza, to działa w moim życiu, działa w życiu miliona innych ludzi. Nauka to dopiero potwierdza. To jest nic innego jak nauczania Jezusa sprzed dwóch tysięcy lat, jak nauczania Buddy sprzed iluś tam tysięcy lat. Plemiona starożytne o tym wiedzą. Właśnie jak komunikować się z tym polem, bo to pole zawsze odpowiada. To chodzi właśnie o naszą myśl, czysta intencja i podniesiona emocja. Podniesiona w tym sensie, że ma być pozytywna emocja.
bo to będzie na inny odcinek, ale każda myśl i każda emocja ma swoją częstotliwość. I twoja intencja też wibruje na jakiejś tam częstotliwości. I ty się musisz dostroić do tego, aby to otrzymać, aby otrzymać to uzdrowienie, aby być uzdrowionym, aby twój partner do ciebie przyszedł, a nie żebyś ty musiała po jakichś tam skakać sobie hinge'ach, Tinderach i innych dziwnych rzeczach. Jakby załamujesz czas w przestrzeni, czyli to przychodzi do ciebie. Nie ty idziesz w świecie Newtona, to ty masz iść po coś, ty masz iść zarobić na dom, ty masz iść zarobić na samochód, odłożyć pieniądze, ty masz iść i gdzieś sobie tam kogoś szukać, ty masz iść i coś tam jeszcze zrobić, żeby otrzymać tą, żeby ta intencja przyszła. A w świadomym kreowaniu jest tak, że ty wysyłasz myśl i uczuciem to przyciągasz. That's it. To wszystko. To jest mega proste, ale to trzeba praktykować, bo nikt nas tego nie nauczył. Nikt nam tego w szkole nie powiedział. Uczą nas takich rzeczy w szkole? Nie. Czyli zrobimy sobie teraz takie ćwiczenie. Um, właśnie, żeby to zakotwiczyć, żeby to, co ja teraz powiedziałam, zaczęło nabierać takiego sensu. Um, jak zaczynamy praktykować tą wiedzę, którą, którą mamy, to budujemy nowe połączenia neuronowe w mózgu. A jeżeli my przestajemy coś powtarzać, to gubimy te połączenia. Czyli chciałabym, żebyś to ćwiczenie, które teraz zrobimy, powtarzał albo powtarzała przez tak może trzy tygodnie. Myślę, że tak minimum by trzeba trzy tygodnie, tak ze trzy minuty codziennie. Możesz to poprzeć medytacjami. Będziemy się uczyć tego, jak na przykład stać w kolejce w aptece i zamiast myśleć, o Jezus Maria, muszę tutaj stać, jest tak dużo ludzi, to się w ogóle nie rusza, to wtedy praktykuj tą wdzięczność, jak ja się cieszę że, za moje życie, jak ja się cieszę, że jestem zdrowy, jak ja się cieszę, że mam wspaniałą pracę. E, nie wiem, jedziesz, stoisz w korku gdzieś, albo jedziesz autobusem godzinę do pracy, czy tam ile się jedzie. Tak samo, zamiast być zdenerwowanym i zamiast być właśnie takim, kurczę, znowu stoję w korku, kurde, no znowu do tej roboty muszę iść i tłuc się tymi autobusami, no to wtedy albo afirmacje, albo medytację można robić. Ja tak robiłam. Ja jechałam do pracy ponad godzinę w jedną stronę i codziennie rano włączałam sobie albo, albo afirmację, albo czytałam jakąś, jakąś fajną książkę, albo robiłam medytację. I właśnie tej praktyki będziemy się uczyć. Czyli teraz tak, robimy fajne ćwiczonko. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Wyobraź sobie scenę, w której twoje marzenie jest już faktem. Jeśli chcesz zdrowia, zobacz siebie zdrową.
Jeśli chcesz miłości, zobacz siebie w szczęśliwej re- relacji. Nie rób tego na niby, naprawdę poczuj to w całym ciele. Możesz położyć sobie teraz rękę na sercu i poczuj bicie swojego serca. Poczuj, poczuj tą wdzięczność za to, że to się już wydarzyło. Za to, że jesteś zdrowa. Za to, że jesteś w szczęśliwej relacji. Za tą obfitość. Poczuj już tą wdzięczność, radość, spokój, szczęście. Możesz nawet powiedzieć w myślach albo głośno: dziękuję, że to już jest moje. Doktor Joe Dispenza pokazał w swoich badaniach, że takie wizualizacje połączone z emocją dosłownie zmieniają mózg i ciało, jakby to doświadczenie było prawdziwe. Także jeszcze raz powtórz głośno. Dziękuję, że jest to już moje. Czuję radość, czuję się szczęśliwa. Jestem zdrowa, każda moja komórka się w tym momencie odnawia. Weź teraz głęboki oddech i wydech głośno przez usta. I jak się czujesz? Właśnie to są te praktyki. To nie jest nic trudnego, jest to jednak praktyka. Czyli codziennie trzeba sobie usiąść i zacząć tak praktykować. Tak jak mówię, siedzisz gdzieś na przerwie w pracy, pijesz kawę, praktykuj. Stoisz w kolejce w aptece, praktykuj. Idziesz do Biedry po zakupy, stoisz w kolejce, praktykuj. A zobaczysz naprawdę, że twoje życie zacznie się, zacznie się zmieniać. I ty poczujesz taką dumę, że to ty to stworzyłeś, stworzyłaś. Że to ty jesteś świadomym kreatorem swojego życia. Bo boska matryca jest jak lustro. Pokazuje ci w świecie zewnętrznym to, co dzieje się u ciebie wewnątrz. Jeśli chcesz przyciągnąć coś nowego, musisz poczuć, że to już jest twoje, że to już się wydarzyło. Dlatego to wyzwanie przez te dwadzieścia jeden dni, po trzy minuty dziennie, wyobrażaj sobie i poczuj w sercu, że twoje marzenie się już spełniło. Wybierz jedno, na początek wybieramy jedno. Później, jak już wejdziemy w wprawę, będziemy na przykład pracować z dwoma, trzema intencjami naraz.
Ale zacznijmy od tego jednego. Wyobraź sobie codziennie przez te trzy minuty, dwadzieścia jeden dni, że Twoje marzenie się już wydarzyło. Wzmacniaj to afirmacjami i medytacjami, które znajdziesz na moim kanale. W tych medytacjach, afirmacjach łączę to uczucie, te myśli. Jakby ty całą sobą, całym sobą poczujesz, że już tam jesteś, że Twoje marzenia się już spełniły. I jak poczujesz tą wdzięczność, to zobaczysz, co matryca powie, jak wszechświat odpowie. A jeżeli chcesz, napisz w komentarzu, co chcesz przyciągnąć, jakie, jakie jest Twoje marzenie. I będziemy razem wysyłać te sygnały w matryce, bo wszystko jest ze sobą połączone. My jesteśmy połączeni ze sobą. No i zapraszam Cię oczywiście do subskrypcji, jeśli chcesz tworzyć swoje życie z poziomu duszy, a nie lęku, bo tu nie chodzi o przyciąganie rzeczy, tu chodzi o odzyskiwanie siebie. Zapraszam Cię już teraz do kolejnej przygody umysłu, Twojej przygody umysłu. Pamiętaj, że to Ty jesteś kreatorem własnej rzeczywistości.